Ustaw stojaki na takiej wysokości, aby być w stanie wynieść sztangę tylko poprzez delikatny wyprost w łokciach. Jeżeli Twoje stanowisko nie umożliwia zmiany wysokości stojaków i musisz wybrać pomiędzy poziomem, który jest zbyt nisko i poziomem, który jest zbyt wysoko, to wybierz ten, który znajduje się niżej, aby uniknąć odrywania barków od ławki podczas wynoszenia sztangi. Dobór szerokości chwytu w tym ćwiczeniu jest kwestią silnie zależną od Twojej budowy anatomicznej, dlatego kieruj się tylko i wyłącznie swoimi subiektywnymi odczuciami. Aby mięśnie klatki piersiowej mogły w efektywny sposób generować siłę, szerokość chwytu powinna być taka, aby przedramiona w pozycji końcowej znajdowały się mniej więcej prostopadle do sztangi. Im węziej złapiemy sztangę, tym większą pracę będą wykonywać tricepsy, co uniemożliwi wykorzystanie pełnego potencjału ćwiczenia dla rozbudowy mięśni klatki piersiowej. Aby za każdym razem odmierzyć odpowiednią dla siebie szerokość chwytu, postaraj się znaleźć jakiś punkt odniesienia pomiędzy radełkowaniem sztangi a swoim kciukiem lub pomiędzy pierścieniami na sztandze i którymś z pozostałych palców. Na moim przykładzie odpowiednia szerokość chwytu to ustawienie dłoni w taki sposób, że koniec kciuka jest na równi z początkiem radełkowania sztangi. Chwytam sztangę w ten sposób, dlatego że przy szerszym rozstawie czuję się o wiele mniej stabilnie. Jeżeli czujesz, że taki rozstaw dłoni jest dla Ciebie zbyt wąski, to możesz spróbować stopniowo poszerzać chwyt, oplatając pierścień którymś z palców, zaczynając od małego, a kończąc na palcu wskazującym. Przy wyborze szerokości chwytu kieruj się tym, czy czujesz się stabilnie podczas wykonywania ćwiczenia. Jeżeli czujesz się dobrze w stosunkowo wąskim chwycie, to nie próbuj na siłę łapać sztangi szerzej. Podczas chwytania sztangi zwróć uwagę na to, aby głęboko ją osadzić w dłoni, co można osiągnąć poprzez mocne wbicie dłoni w sztangę jeszcze przed wyniesieniem jej ze stojaków. Ma to ogromny wpływ na pozycję nadgarstków w trakcie wykonywania ćwiczenia. Zwróć uwagę na to, że kiedy mocno wbiję dłonie w sztangę, to nadgarstki są przedłużeniem przedramienia, czyli znajdują się w najlepszej pozycji do przenoszenia siły w kierunku sztangi. Natomiast jeśli podczas wynoszenia oprę sztangę na palcach, to automatycznie nadgarstki będą zgięte przez cały zakres ruchu, co będzie skutkować gorszym przenoszeniem siły w kierunku sztangi. Oprócz mocnego wbicia dłoni w sztangę zanim wyniesiesz ją ze stojaków, zwróć uwagę na to, aby przez cały czas trwania ćwiczenia mocno ściskać sztangę.
Połóż się na ławce w taki sposób, aby patrząc od góry, sztanga znajdowała się pomiędzy oczami a brodą. Podczas wynoszenia sztangi zwróć uwagę na to, aby barki były mocno wbite w ławkę i ściągnięte w kierunku bioder. Wynieś sztangę tylko poprzez delikatny wyprost w stawach łokciowych, po czym zatrzymaj się w pozycji początkowej i przejdź do wykonywania ćwiczenia dopiero wtedy, kiedy w pełni ustabilizujesz swoją pozycję. Wynoszenie sztangi samemu bywa trudniejsze niż sama seria wyciskania, dlatego postaraj się, aby zawsze ktoś Ci w tym pomagał, szczególnie kiedy nie możesz dostosować wysokości stojaków do swojej budowy ciała. Jeżeli nie masz możliwości skorzystania z pomocy drugiej osoby, pomocne może się okazać delikatne uniesienie pośladków podczas wynoszenia sztangi. Dzięki silnemu zaangażowaniu dolnej części ciała łatwiej będzie Ci stabilnie wynieść sztangę i rozpocząć serię w odpowiedniej pozycji wyjściowej. Niezależnie od sposobu wynoszenia sztangi, zanim zdejmiesz ją ze stojaków, weź głęboki wdech, napnij brzuch i przez cały czas utrzymuj barki ściągnięte w kierunku bioder, unikając odrywania ich od ławki. W pozycji początkowej ramiona powinny być prostopadle do podłoża. Barki przez cały czas powinny być mocno wbite w ławkę, aby zapewnić stabilną pozycję podczas wykonywania ćwiczenia. Opuszczaj sztangę w taki sposób, aby ta w pozycji końcowej dotknęła miejsca znajdującego się mniej więcej na wysokości linii sutków. W pozycji końcowej łokieć powinien znajdować się delikatnie przed sztangą, aby przedramię było ustawione zgodnie z kierunkiem wypychania ciężaru. Mając wyprostowane łokcie, daj sobie odpowiednią ilość czasu na to, aby wziąć głęboki wdech, napiąć brzuch i ściągnąć barki w kierunku bioder, a następnie przejdź do kontrolowanej fazy opuszczania i wypuść powietrze dopiero wtedy, kiedy wrócisz do pozycji początkowej. Nie śpiesz się z wykonaniem kolejnego powtórzenia, dlatego po wypuszczeniu powietrza weź znów głęboki wdech i dopiero wtedy wykonaj następne powtórzenie. Wyobraź sobie, że każde powtórzenie jest Twoim maksymalnym, czyli jeśli wykonujesz serię składającą się z 6 powtórzeń, to musisz wykonać 6 pojedynczych maksymalnych powtórzeń. Zwróć uwagę na to, aby stopy przez cały czas miały kontakt z podłogą i wywierały realny nacisk na podłoże, aby wyciskany ciężar rozłożył się na możliwie jak największej powierzchni ciała. Dla niektórych osób opieranie stóp na palcach może być wygodniejsze niż opieranie ich na całej powierzchni, natomiast warto zwrócić uwagę na to, aby opieranie stóp na palcach nie prowadziło do wyciskania z nadmiernym przeprostem w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. W związku z tym znajdź odpowiednią dla siebie pozycję stóp, która pozwoli w znaczącym stopniu wywierać nacisk na podłoże i jednocześnie nie będzie ona powodować nadmiernego przeprostu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Na początku skupienie się na wszystkich elementach jednocześnie może być trudne, dlatego najpierw opanuj aspekty techniczne dotyczące górnej części ciała. Po pewnym czasie możesz spróbować dołożyć kolejny element, jakim jest wywieranie nacisku na podłoże podczas wyciskania.
Zdecydowanie unikaj jakiegokolwiek chaosu przy odkładaniu sztangi, dlatego po wykonaniu ostatniego powtórzenia zatrzymaj się na chwilę w pozycji początkowej, a następnie powoli oprzyj sztangę o stojaki z obu stron jednocześnie. Dopiero kiedy będziesz mieć pewność, że sztanga z obu stron trafiła w odpowiednie miejsce, opuść ją na stojaki. Podczas odkładania sztangi zwróć uwagę na to, aby barki nie odrywały się od ławki. Jeżeli możesz skorzystać z asekuracyjnych belek, ustaw je na takiej wysokości, aby nie przeszkadzały podczas wyciskania, a jednocześnie chroniły Cię przed zgnieceniem w razie niepowodzenia. Jeśli na Twojej siłowni nie ma takiego wyposażenia, to poproś o asekurację drugą osobę za każdym razem, kiedy będziesz czuć, że tego potrzebujesz. Pomoc drugiej osoby ma ogromne znaczenie przy wynoszeniu sztangi, w związku z czym nic nie stoi na przeszkodzie, aby poprosić kogoś również o to, aby Cię asekurował. Nie istnieje żaden w pełni bezpieczny sposób na wyjście spod sztangi w razie niepowodzenia, dlatego jeśli nie możesz skorzystać ani ze sprzętu do asekuracji, ani pomocy drugiej osoby, to musisz z dużą ostrożnością i rozwagą podchodzić do tego ćwiczenia. Gdyby doszło do sytuacji, w której nie jesteś w stanie wycisnąć obciążenia, zdecydowanie nie próbuj kierować sztangi w kierunku głowy, ponieważ może się to skończyć tragicznie. Przede wszystkim zachowaj spokój i kontrolowanie opuść sztangę na klatkę piersiową. Jeżeli nie ma nikogo wokół, kto mógłby Ci pomóc, to w ostateczności spróbuj zrzucić talerze na jedną ze stron, mając przy tym całe ciało maksymalnie usztywnione. Tak jak wspomniałem, nie ma bezpiecznego sposobu na wyjście spod sztangi w razie niepowodzenia, dlatego postaraj się, aby nigdy nie doszło do sytuacji, w której sztanga Cię przygniecie i nie będzie nikogo wokół, kto mógłby Ci pomóc. Przejdźmy do najczęstszych błędów w tym ćwiczeniu. Jeżeli ustawimy stojaki zbyt nisko, to będziemy zmuszeni wykonać połowę powtórzenia z trudnej pozycji, co zdecydowanie zabierze nam dużo sił, zanim jeszcze zaczniemy wykonywać ćwiczenie. Natomiast jeśli ustawimy stojaki zbyt wysoko, to będziemy zmuszeni do oderwania barków od ławki, co w dłuższym okresie może się przyczynić do doznania urazu w obrębie stawu ramiennego. Ustaw stojaki na takiej wysokości, aby być w stanie wynieść sztangę tylko poprzez delikatny wyprost w łokciach. Jeżeli Twoje stanowisko nie umożliwia zmiany wysokości stojaków i musisz wybrać pomiędzy poziomem, który jest zbyt nisko i poziomem, który jest zbyt wysoko, to wybierz ten, który znajduje się niżej, aby uniknąć odrywania barków od ławki podczas wynoszenia sztangi. Wynoszenie sztangi z wysokości barków sprawi, że w trakcie wykonywania ćwiczenia będziemy zahaczać o stojaki, co zdecydowanie zmniejszy poziom bezpieczeństwa podczas wyciskania. Natomiast wynoszenie sztangi z wysokości czubka głowy zmusi nas do wynoszenia ciężaru na prostych łokciach, co będzie praktycznie niewykonalne z większym obciążeniem.
Połóż się na ławce w taki sposób, aby patrząc od góry, sztanga znajdowała się pomiędzy oczami a brodą. Zadbaj o to, aby podczas wynoszenia sztangi barki były przez cały czas mocno wbite w ławkę. Częstym błędem jest rozpoczynanie ćwiczenia od razu, kiedy sztanga opuści stojaki. Po tym jak wyniesiesz sztangę ze stojaków, zatrzymaj się w pozycji początkowej, aby ustabilizować pozycję całego ciała, a następnie weź głęboki wdech i dopiero wykonaj pierwsze powtórzenie. Zdecydowanie unikaj odkładania sztangi w gwałtowny sposób, ponieważ łatwo o to, aby któregoś razu sztanga nie trafiła w odpowiednie miejsce i spadła Ci na głowę. Po wykonaniu ostatniego powtórzenia zatrzymaj się na chwilę w pozycji początkowej, a następnie powoli oprzyj sztangę o stojaki z obu stron jednocześnie. Dopiero kiedy będziesz mieć pewność, że sztanga z obu stron trafiła w odpowiednie miejsce, opuść ją na stojaki. Podczas odkładania sztangi zwróć uwagę na to, aby barki nie odrywały się od ławki. Odkładanie sztangi na raty bardzo często powoduje to, że z jednej strony nie trafia ona w odpowiednie miejsce, dlatego zawsze odkładaj ją z obu stron jednocześnie. Utrzymywanie zgiętych nadgarstków sprawi, że nie będziemy w stanie efektywnie przenosić siły w kierunku sztangi, a także może bezpośrednio powodować ból w okolicy nadgarstków. Postaraj się, aby nadgarstki przez cały czas były przedłużeniem przedramienia. Wyciskanie z nadmiernym przeprostem w odcinku lędźwiowym kręgosłupa w dłuższym okresie czasu może się przyczynić do poważnego urazu w tym rejonie. Postaraj się, aby odcinek lędźwiowy kręgosłupa przez cały czas dotykał ławki lub znajdował się blisko niej. Jeżeli odczuwasz ból w odcinku lędźwiowym kręgosłupa podczas wyciskania, to najprawdopodobniej odstęp pomiędzy ławką a dolnym odcinkiem pleców jest zbyt duży. Częstym błędem, który przyczynia się do uczucia dyskomfortu w przedniej okolicy stawu ramiennego, jest odrywanie barków od ławki. W poprawnym wykonaniu barki przez cały czas powinny być mocno wbite w ławkę, aby zapewnić stabilną pozycję podczas wykonywania ćwiczenia. Na ekranie widzisz teraz porównanie ściągnięcia barków do tyłu i wysunięcia ich do przodu. W trakcie wyciskania barki przez cały czas powinny być ściągnięte do tyłu, aby zapewnić stabilną pozycję podczas wykonywania ćwiczenia. Unoszenie barków w stronę uszu może powodować dyskomfort zarówno w okolicy barku, jak i całej kończyny górnej. Zwróć szczególną uwagę na to, aby przed każdym powtórzeniem ściągnąć barki w kierunku bioder i utrzymywać je w tej pozycji przez cały czas wykonywania ćwiczenia. Na ekranie widzisz teraz porównanie ściągnięcia barków w kierunku bioder i uniesienia ich w stronę uszu. Ruch ściągnięcia barków w kierunku bioder jest niewielki, ale kluczowy dla utrzymania bezpiecznej pozycji stawu ramiennego, co sprzyja efektywnemu generowaniu siły przez otaczające go mięśnie. Podsumowując, aby staw ramienny pozostawał w bezpiecznej pozycji, a otaczające go mięśnie mogły efektywnie generować siłę, pamiętaj o tym, aby barki przez cały czas miały kontakt z ławką i były ściągnięte w kierunku bioder.
Opuszczaj sztangę w taki sposób, aby ta w pozycji końcowej dotknęła miejsca znajdującego się mniej więcej na wysokości linii sutków. Prowadzenie łokci tak szeroko nie sprzyja efektywnemu generowaniu siły przez mięśnie klatki piersiowej, a u wielu osób tak duży stopień odwiedzenia kości ramiennych może powodować dyskomfort w okolicy barku. Dobrą wskazówką, aby łokcie znajdowały się bardziej z przodu jest to, aby przez cały czas wywierać nacisk na sztangę, tak jakbyśmy chcieli ją złamać. Zwróć uwagę na to, jak zmienia się pozycja bicepsów po zastosowaniu rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym, czyli ruchu, który ma na celu złamać sztangę. Dzięki zastosowaniu rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym łokcie zbliżą się do siebie i tym samym osiągniemy korzystniejszą pozycję dla stawu ramiennego. Jeżeli będziesz łamać sztangę z całej siły, to kości ramienne będą bardzo blisko tułowia i tym samym łokcie zbyt mocno wyjdą przed sztangę, co sprawi, że ćwiczenie stanie się docelowe na mięśnie trójgłowe ramion, a nie mięśnie klatki piersiowej. W związku z tym użyj takiej siły rotacji zewnętrznej w stawie ramiennym, aby łokcie znajdowały się delikatnie przed sztangą, a kąt między ramieniem a tułowiem w pozycji końcowej wynosił około 45 stopni. Ten błąd bardzo często wynika ze zbyt dużego obciążenia, które uniemożliwia wykonanie ćwiczenia w pełnym zakresie ruchu. Opuszczaj sztangę w taki sposób, aby ta w pozycji końcowej dotknęła miejsca znajdującego się mniej więcej na wysokości linii sutków. W pozycji końcowej łokieć powinien znajdować się delikatnie przed sztangą, aby przedramię było ustawione zgodnie z kierunkiem wypychania ciężaru. W momencie, kiedy łokieć znajduje się za sztangą, dochodzi do niepotrzebnego obciążenia mięśni odpowiadających za rotację zewnętrzną w stawie ramiennym. Im bardziej łokieć znajduje się za sztangą, tym ciężej muszą pracować stosunkowo słabe mięśnie znajdujące się w tylnej części obręczy barkowej, aby utrzymać ciężar w niekorzystnej dla nich pozycji. Oprócz tego błędne ustawienie łokci sprawia, że wypychamy ciężar bardziej w kierunku brzucha, a nie w kierunku głowy, tak jak ma to miejsce przy poprawnym ustawieniu. Częstym błędem jest wyciskanie w stronę brzucha, co zdecydowanie utrudnia wykonanie powtórzenia, a także może zwiększyć ryzyko utraty kontroli nad wyciskanym obciążeniem. Dążymy do tego, aby faza wyciskania odbywała się po podobnym torze co faza opuszczania, ponieważ jest to najkrótsza i najbardziej efektywna droga, po której możemy przemieścić sztangę z pozycji końcowej do pozycji początkowej. W związku z tym tor ruchu sztangi powinien przypominać prostą linię pod delikatnym skosem, a niekoniecznie mocno zakrzywioną, z tego względu, że im większe odchylenie od linii prostej, tym jesteśmy zmuszeni do pokonania dłuższej odległości, co będzie wymagać włożenia większego wysiłku w wykonanie powtórzenia.
Przeciwieństwem błędu dotyczącego wyciskania w stronę brzucha jest kierowanie sztangi w kierunku głowy praktycznie od początku fazy wyciskania. Ten błąd bardzo często wynika z braku odpowiedniej kontroli w dolnej fazie ruchu, przez co sztanga ucieka nie tam, gdzie byśmy chcieli. W momencie, kiedy sztanga ucieknie w stronę głowy, dużą część pracy muszą przejąć tricepsy, dlatego doprowadzenie do takiej sytuacji pod koniec ciężkiej serii może się skończyć niepowodzeniem i tym samym sztanga może spaść na szyję. W związku z tym, niezależnie od tego, czy jest to pierwsze czy ostatnie powtórzenie w serii, wykonuj fazę opuszczania w taki sposób, aby mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje, kiedy sztanga znajduje się blisko klatki piersiowej. Postaraj się mieć całkowitą kontrolę nad tym, w jaki sposób opuszczasz sztangę. W związku z tym faza opuszczania nie powinna trwać krócej niż 2 sekundy. Skup się na tym, aby w każdym powtórzeniu opuszczać sztangę z tą samą prędkością, a także opuszczać ją dokładnie w to samo miejsce za każdym razem. Nie chodzi o to, aby opuszczać sztangę najdłużej jak to możliwe, tylko o to, aby robić to w sposób kontrolowany, co będzie możliwe tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy to wykonywać stosunkowo wolno. Pracuj oddechem w taki sposób, aby nabierać i wypuszczać powietrze tylko wtedy, kiedy masz wyprostowane łokcie. Zatrzymywanie się na dole i wypuszczanie powietrza skutecznie ograniczy Twoje możliwości do generowania siły w tym ćwiczeniu. W związku z tym weź głęboki wdech w pozycji początkowej i w momencie, kiedy sztanga delikatnie dotknie klatki piersiowej, od razu wyciśnij ciężar i dopiero wypuść powietrze, kiedy wrócisz do pozycji początkowej. Częstym błędem jest przyspieszanie pod koniec fazy opuszczania w celu ułatwienia ćwiczenia poprzez odbicie sztangi od klatki piersiowej. Opuszczaj sztangę w kontrolowany sposób do momentu, kiedy delikatnie dotknie ona klatki piersiowej, a następnie od razu przejdź do fazy wyciskania. Mając wyprostowane łokcie, daj sobie odpowiednią ilość czasu na to, aby wziąć głęboki wdech, napiąć brzuch i ściągnąć barki w kierunku bioder, a następnie przejdź do kontrolowanej fazy opuszczania i wypuść powietrze dopiero wtedy, kiedy wrócisz do pozycji początkowej. Nie śpiesz się z wykonaniem kolejnego powtórzenia, dlatego po wypuszczeniu powietrza weź znów głęboki wdech i dopiero wtedy wykonaj następne powtórzenie. Wyobraź sobie, że każde powtórzenie jest Twoim maksymalnym, czyli jeśli wykonujesz serię składającą się z 6 powtórzeń, to musisz wykonać 6 pojedynczych maksymalnych powtórzeń. Ten błąd najczęściej wynika ze zbyt dużego obciążenia, przez co próbujemy ułatwić sobie zadanie poprzez odrywanie pośladków od ławki. Wyciskanie z nadmiernym przeprostem w odcinku lędźwiowym kręgosłupa w dłuższym okresie czasu może się przyczynić do poważnego urazu w tym rejonie. W związku z tym postaraj się, aby pośladki przez cały czas miały kontakt z ławką.
Ten błąd najczęściej dotyczy osób początkujących, które w wyniku zmęczenia próbują na wszelkie sposoby ułatwić sobie wykonanie ostatniego powtórzenia, w efekcie czego nieświadomie zaczynają odrywać nogi od podłogi. Co ciekawe, to odrywanie nóg w tym przypadku wcale nam nie pomaga, a nawet śmiało można stwierdzić, że jest to zabieg, który utrudni nam wykonanie powtórzenia, z tego względu, że ogranicza on możliwość rozłożenia ciężaru na większej powierzchni ciała. Zwróć uwagę na to, aby stopy przez cały czas miały kontakt z podłogą i wywierały realny nacisk na podłoże, aby wyciskany ciężar rozłożył się na możliwie jak największej powierzchni ciała.